Gdy słudzy, przyprowadziwszy apostołów, stawili ich przed Sanhedrynem, arcykapłan zapytał: Zakazaliśmy wam surowo, abyście nie nauczali w to imię, a oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas krew tego człowieka. Odpowiedział Piotr i apostołowie: Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego straciliście, przybiwszy do krzyża. Bóg wywyższył go na prawicę swoją jako władcę i zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy mu są posłuszni. Gdy to usłyszeli, ogarnął ich gniew i chcieli ich zabić. Chciałbym najpierw zwrócić uwagę na te słowa: zakazaliśmy wam surowo, abyście nie nauczali w to imię, oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką. Napełniliście Jerozolimę waszą nauką. Co to znaczy? Kilka dni po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy apostołowie wyszli i zaczęli głosić, zdążyli napełnić te wielkie miasto, Jerozolimę, tą nauką. Nie było jeszcze internetu, po prostu głosili i wszyscy już o tym mówią. Napełniliście Jerozolimę waszą nauką. Czy my umiemy tak napełniać Bożą nauką, Ewangelią nasze miasta, nasze wsie? Dziś, kiedy mamy tyle możliwości, internet, środki przekazu, mass media, tyle mamy możliwości. Czy umiemy napełniać, czy chcemy w ogóle napełnić nasze środowiska nauką Ewangelii? A czym w ogóle napełniamy? Na przykład spotykamy się w jakiejś grupie ludzi, o czym rozmawiamy? Są tacy ludzie, którzy pełni entuzjazmu w jakimś temacie, na przykład muzykanci, którzy interesują się muzyką i grają, śpiewają. Kiedy się spotkają, zawsze o tej muzyce mówią. I zaraz napełniają całe środowisko tym, że wszyscy zaczynają o tym mówić, o tym myśleć. Ktoś napełnia spotkanie polityką, zaczyna o tym mówić, przeżywać, rozmawiać, wszyscy się w to włączają i napełnili całe środowisko polityką. Różne są tematy, którymi napełniamy środowiska, spotkania. Są ludzie, którzy tak przeżywają jakiś temat, że gdzie się pojawił, ciągle o tym samym mówią. I wiele ludzi już ich kojarzy z tym tematem. A dobrze byłoby, jakbyśmy my, chrześcijanie, napełniali ten świat wiarą, modlitwą, Ewangelią, jakimś życiem duchowym, żeby ludzie, którzy z nami się spotykają, zarażali się tą wiarą. I może też nie tylko przy spotkaniach osobistych, ale chociażby w internecie. Przecież się można podzielić jakimś dobrym wideo na YouTubie, czy gdzieś jakimś dobrym artykułem w internecie. Coś nam się spodobało, coś czujemy, że to jest głębokie, że może to pomóc innym, dlaczego by nie podzielić się w jakichś sieciach społecznościowych. Tyle jest w internecie różnych głupot.
A może trzeba wypełniać internet Bożym uczeniem, Ewangelią, obecnością i uwielbieniem Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, żywego. Pomyślmy nad tym, może warto by zatroszczyć się, żeby napełniać świat Ewangelią. Na koniec słyszymy, że gdy usłyszeli, ogarnął ich gniew i chcieli ich zabić. Czemu tak się rozgniewali? Bo oni mówią, że zakazaliśmy wam surowo, a oni uczą, a jeszcze mówią, chcecie ściągnąć na nas krew tego człowieka. A Piotr im mówi, to wyście stracili go, przybiwszy do krzyża. Czyli mówi, my nie chcemy na was ściągnąć, wyście sami na siebie to ściągnęli. Wy teraz mówicie, że my chcemy was uczynić odpowiedzialnymi za to? Czyż wy jesteście odpowiedzialni za to? Przecież to wyście zabili. My nic nie chcemy ściągnąć, wyście sami na siebie to ściągnęli. Jak człowiek słyszy taką prawdę powiedzianą wprost w oczy, to często trudno jest ją przyjąć, zwłaszcza jak człowiek jest winny i próbuje od tej winy uciec, od odpowiedzialności za jakąś winę uciec, to jak słyszy tę winę prosto powiedzianą w oczy, to jest mu to trudno przyjąć. A może właśnie trzeba, żebyśmy więcej mówili prawdę. Oczywiście zawsze z miłością. Nie tak, żeby kogoś ranić i obrzucać błotem, ale jak jest to prawda, a ktoś od tej prawdy ucieka, ucieka do odpowiedzialności, czy nie chce przyjąć prawdy, może trzeba bardzo konkretnie tą prawdę mówić. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Ciekawe słowa, bardziej słuchać Boga niż ludzi. Jak my słuchamy ludzi? Jak my słuchamy na przykład jakiejś władzy? Jak jest prawo? Jak są jakieś przepisy prawa? Bardzo staramy się, żeby nic nie naruszyć tego prawa, żeby nie przestąpić jakiegoś przepisu. Staramy się, żeby wszystko przestrzegać dokładnie, żeby nikt nie mógł nam niczego zarzucić, żeby nie było jakichś pretensji do nas, żebyśmy nie płacili jakichś kar. Staramy się wypełniać prawo. Czy tak dokładnie słuchamy Pana Boga, jak słuchamy ludzi? Czy słuchamy władzy Pana Boga i słowa Pana Boga, jak słuchamy słowa i władzy ludzi? Może jeszcze bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Bardziej słuchać Boga niż ludzi. Jeżeli ludzi słuchamy bardzo dobrze, to postarajmy się też bardziej słuchać Boga. I to jest ciekawe, że apostołowie tym, którzy im zabraniają głosić, oni właśnie im głoszą. To, co oni głoszą, to jest kerygmat, to jest dobra nowina. To jest, oni głoszą o śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa, o potrzebie nawrócenia i możliwości odpuszczenia grzechów. Czyli głoszą podstawowe prawdy wiary chrześcijańskiej. Głoszą właśnie im, tym, którzy im zabraniają głosić. To są też ludzie, którymi oni się zainteresują, że trzeba siać Ewangelię, Słowo Boże także im, tym, którzy się sprzeciwiają, zabraniają. Czyli nie ma takich ludzi, których powinniśmy wykluczyć z tego, że im to nie będziemy głosić. No bo oni są innej wiary, bo oni nie wierzą, bo oni tak patrzą czy inaczej. Wszyscy ludzie są tymi, do których mamy adresować Ewangelię. Wszystkim mamy głosić, nawet jeżeli oni są przeciwko. Oni też potrzebują słuchać Bożego Słowa, słuchać Ewangelii. Oni potrzebują spotykać się z głosicielami Słowa. Każdy człowiek jest godny usłyszeć i przyjąć Ewangelię. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do Nikodema: kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi przychodzi, należy do ziemi, po ziemsku przemawia. Kto z nieba pochodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ktoś przychodzi z wysoka, ktoś przychodzi z ziemi, po ziemsku przemawia. Oczywiście Jezus mówi o sobie, On jest tym, który jest z wysoka, który jest z nieba, a my jesteśmy z ziemi i powinniśmy Go słuchać, bo On wie, co jest w niebie, co jest wyżej. Ale też to porównanie wyżej i niżej, na ziemi i wysoko. Jeśli jest jakiś tłum ludzi, a wdrapiemy się na jakiś stopień wyżej, zobaczymy ten tłum dużo szerzej, z góry zobaczymy i widzimy wtedy, ile jest ludzi, jak wielki to jest tłum, co się dzieje dookoła. Kiedy jesteśmy na dole, widzimy tylko najbliższych ludzi, tylko najbliższą perspektywę. Jest różnica, jak patrzymy z góry, a patrzymy z dołu. I też na nasze życie czasami patrzymy bardzo blisko, widzimy tylko po ziemsku, widzimy tylko to, co widać materialnie. A kiedy z Jezusem podniesiemy się trochę wyżej, kiedy wzniesiemy się ponad zwykłe ludzkie problemy, kiedy spojrzymy na to z perspektywy Boga, tak jak patrzy Bóg, kiedy spróbujemy spojrzeć na to wyżej, podnieść się wyżej naszych problemów, to zobaczymy to zupełnie inaczej. I możemy przeżywać też nasze problemy i nasze życie zupełnie inaczej, jeżeli spróbujemy na nasze życie popatrzeć z perspektywy Boga, z wysokości nieba. Spróbujmy tak popatrzeć, coś przeżywamy, czymś się martwimy, spróbujmy się trochę podnieść i z wysokości zobaczyć trochę z perspektywy, zobaczyć to, co tak mocno teraz przeżywam. I okaże się, że to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Drodzy moi, dziś w naszej parafii przeżywamy odpust świętego Józefa Robotnika, bo tu jest takie miejsce, gdzie ludzie przyjeżdżali do pracy i przyjeżdżają, gdzie jest mnóstwo ludzi z różnych stron, z różnych miejsc, którzy przyjechali w poszukiwaniu pracy właśnie tutaj na tę północ zachodniej Syberii. Więc dobry patron, patron Józef Robotnik, który pomaga w problemach związanych z pracą, który uczy pracy. I może jeśli my przeżywamy jakieś trudności, które dotyczą pracy, może nie możemy znaleźć pracy, może ta praca nie jest tak, jakby się chciało, może nie zarabiamy tyle, ile by się chciało. Możemy dziś zwrócić się do Józefa Robotnika, żeby nam w tym pomógł. I proszę Was też o modlitwę za naszą parafię. I też w związku z odpustem dziś o trzeciej, o 15 naszego czasu będzie msza święta i uroczystości odpustowe. Będziemy transmitować też na naszym kanale.
Ale też są artyści, muzycy, którzy specjalnie przyjechali, żeby uświetnić tę uroczystość. I jak zawsze poprosiłem ich, żeby coś nagrali też specjalnie dla Was, którzy słuchacie tych rozmyślań. Zapraszam serdecznie, posłuchajmy tego pięknego utworu. Z Panem Bogiem.